Dzień dobry, z tej strony znowu Alan. I dzisiaj będzie taki krótki odcinek, ale dzisiaj sobie otworzymy w tyle będzie nową skrzynkę, w sumie nie taką nową, tylko z tym z świętego Bożego Narodzenia. No to co, zapraszam was do oglądania. No. I my już gramy i sobie kupimy jedną skrzyneczkę i ja chcę, żeby nam leciał najbardziej, to nie wiem co, i chyba sobie jeszcze kupimy double coina. I otwieramy, ja nie widzę, a nie. Tak! Tak! Pajzokites! Mamy jego! Mamy jego! Mamy! Ma DPS 15 koła. Wziąłem go i mam go widzowie. Ale jajka. Mam go. No. To idziemy sobie. To w następnym odcinku zobaczymy sobie z taką postacią uda nam się przejść no hajda. Teraz zobaczymy. Teraz nam się uda, ale będzie w tytule, co nam się udało. Nie, nie, będzie w tytule tylko w następnym odcinku. Nie. Nie. No ja się nie mogę go postawić, ale ja chcę. Alan chce go widzowie postawić. Po tej fali to będziemy mogli go postawić. Jak będzie następna fala, to będziemy mogli go postawić.
Dajemy autoskipa i byk. To wyłączamy.
Ja tutaj widziałam też dla ciebie spodnie te takie ciepłe. Ja widziałam.
No i to już jest. No ja się atakuję po 400 po sekundzie.
Alan, chodź no.
No, jak już mi się uda najpierw, to najpierw sobie teraz sobie na niego zbijamy i sobie chyba nam się uda. Wiecie? Uda nam się. Uda nam się. Jak wyłączy się nagranie, to wtedy go to. Już będziemy kończyć. To do widzenia.
Proszę, ubierz to.
Nie zapomnijcie łapkę w górę, suba.